Siemaneczko YouTube'owi telewidzowie, co w dzisiejszym odcinku ma zajść, to tak mniej szczegółowo wam już skracam i opowiem, a bardziej szczegółowo to pokażę życie. No bo to jest YouTube i to jest tata vlog, czyli vlogujemy na bieżąco i wyjeżdżając teraz o piątej trzydzieści z Gliwic, nie wiem co się stanie na przykład jutro w sobotę o godzinie szesnastej, ale to zobaczycie. Tymczasem jadę do Warszawy, zadzwonił do mnie człowiek znajomy wczoraj o godzinie szesnastej, mój koleżka taki z dawnych lat mówi, że ma zapalenie krtani, a miał prowadzić event i czy ja ten event dla niego poprowadzę w Warszawie. No, po krótkiej chwili zastanowienia, całych trzydziestu sekundach mówię, i tak mam być dzisiaj w Giżycku o godzinie tam szesnastej, osiemnastej, to mogę być równie dobrze o dziewiątej w Warszawie. <laughs> No i agencja eventowa się tam zgodziła, powiedzieli, że mogę być na podmiankę. piąta trzydzieści wyjazd do Warszawy. Przed dziewiątą tam mam być, do około czternastej, piętnastej, a później jedziemy do Giżycka. Miałem lekki kryzys między godziną szóstą trzydzieści a siódmą. I tak mi normalnie się źle robiło, mówię, zjeżdżam na kawkę. Kawa średnia trzynaście złotych na stacji benzynowej. Ja rzadko piję te kawy, że tak powiem, na zewnątrz. Mam swoją kawę, którą serdecznie wam polecam. trzynaście złotych średnia kawa, czarna, bez żadnej tam mleczka, pianki, bez niczego. To, to trzy takie kawki i cztery może i u mnie macie pół, pół kilo tej kawy. Dobrze liczę? Chyba dobrze. No więc wpadajcie na moją stronę do roboty sklep kropka p l po bardzo dobrą kawę, a ja się będę rozkoszował w tej czarnej kawie ze stacji, ale jadę. Mam jeszcze ile? Z godzinę dwadzieścia. Dojechałem do Warszawy za dwadzieścia dziewiąta. Stoję sobie w koreczkach, ale mam czas naczytać sobie dzisiejszy scenariusz. Dostałem go wczoraj około godziny osiemnastej czy dziewiętnastej, a może dwudziestej pierwszej, dokładnie nie pamiętam, ale wydrukowałem na mojej przepięknej podkładeczce i sobie czytam. Będzie naukobus, popcorn, food truck i napoje i tym podobne. Ja już mówię głosem konferansjera, bo już za chwilkę wchodzę na scenę i będę opowiadał, jak to wszystko będzie przebiegało. Będziemy mieli przemówienia ważnych osobistości i nie tylko, a później takie animacje dla dzieciaków do godziny czternastej albo piętnastej, więc naprawdę, moi drodzy, będzie się działo.
Szybka przebiórka pod samochodem. Dopinamy się. Nie było tutaj przebieralni. Myk, myk i gotowe, elegancki i piękny, jak zawsze.
Tak jak myślałem, kamery ze sobą nie brałem. No takie eventy najczęściej no nie mam opcji kręcić, bo tam też jest dużo osób takich powiedzmy zewnętrznych. Trzeba byłoby uzyskać zgody i tym podobne, więc takich rzeczy nie robię, ale mamy godzinę trzynastą i zakończyłem swoją pracę. Mam teraz cztery godziny dziesięć minut do Węgorzewa za Giżyckiem i tam też jadę na kolejną y, część mojej podróży, czyli event regaty influencerów, ale tam już w roli gościa.
Bo jestem gość. Cały czas myślę, że wszystko zabrałem, bo tak jak wam wspominałem na początku, mam cztery rzeczy do zrobienia. Pierwsza to było to, co zrobiłem, czyli ten event, druga to te regaty, trzecia to jest seeblogers, czyli do Łodzi jadę jeszcze w niedzielę, a z Łodzi znowu do Warszawy na poniedziałek, bo mamy takie nagrania z Justynką Bimbinką do telewizji, ale o tym programie jeszcze wam nie możemy za dużo powiedzieć ani zdradzić, bo yy, umowy nas <laughs> tutaj trzymają, żeby wam nic nie powiedzieć, ale będziemy was o tym informować. W ogóle teraz tak sobie przemyślałem, nie wiem, czy widzieliście taki kiedyś film chyba na Netflixie, Showmaxie czy innym takim streamingowym portalu o takim festiwalu, co się w ogóle w życiu nie odbył. Znaczy on się odbył, wszyscy przyjechali, festiwal się w sumie nie odbył, ale wszyscy tam przyjechali i zawsze jak jeżdżę na takie właśnie yy, spędy influencerów, youtuberów i tym podobne, tym bardziej, że jadę tam cztery godziny i trzy godziny, czyli łącznie pięć, sześć, siedem godzin, yy, to yy, zawsze tak mówię, dojadę na finał, znaczy dojadę na miejsce i tam wszyscy będą, ale nic nie będzie. To znaczy i tak byłaby pewnie dobra zabawa, bo by wszyscy byli, ci co byli zaproszeni, ale zawsze jest taka nutka, kurczę, takiej niepewności, ej, a jak oni wszystkich nas zrobili albo chcieli zrobić w balona, to co? No w sumie jeszcze nigdy się takie coś nie zdarzyło. Nie mówię tutaj, żeby ktoś takie coś wymyślił, ale w sumie dobry prank by był. Zbudować stronę, zbudować w ogóle całą historię, zaprosić influencerów, youtuberów i tym podobne i nagle coś tam by się innego działo niż miało się dziać. Wow! Dobrze, że widziałem na Instastory, że już niektórzy tam byli. Chyba że oni też są w to wkręceni. A ja jestem już tu gdzieś, kurde, chyba czy na miejscu, czy też nie wiem, gdzie jestem. Eee, no skończyła się cywilizacja, muszę wam powiedzieć. I według mnie zaczyna się survival.
I?
To ja.
I?
Dobrze.
I kogo jeszcze mam szukać?
Eee, wo.
A, tak, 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 dobra.
Nie po imieniu czy
Gdzie mam ci się wody? Obojętnie?
To tutaj.
Co tam? Dobrze. Tam sami będę pływał, też zaczął chyba, nie?
Muszę dograć, że dojechałem. I jest nasz sternik? Dobrze mówię.
Edwin.
Edwin?
Tak.
Że imię twoje? Nie, tak, Ed, Edwin Sternik.
Dokładnie tak, moje imię.
Myślałem, że Edwin to też jest jakieś określenie yy, patentu.
Y... Nie, nie, nie.
<laughs> Ja tak, ja już tu mówiłem, że ja nigdy czegoś takich rzeczy nie robiłem. Tędy będziemy szli?
Wybieramy, no, wybrałeś mocniejszą trasę.
A gdzie? A była inna do wyboru?
<laughs> Tak, tam.
To czemu mnie tu prowadzisz przez jakąś...
No idziemy jak, jak ci pasuje, ale chodź.
Ja... Idziemy jak... No nie pasuje mi. Idziemy jak ci pasuje.
Nie pasuje ci taka?
Znaczy no... Może na razie e, jakąś lżejszą trasę, trasę basic poproszę.
Lepiej ją przećwiczyć teraz, bo wieczorem może być ciężej.
Dobra, dostałem informację, że mam swoje okienko i jestem pierwszy, mogę wybierać sobie miejsce spania. Wiele, <laughs> wiele wyboru nie miałem, bo jedno miejsce. Czy to są jakieś podwójne, tak? I tutaj mamy miejsce. No dobrze, ja zaklepałem koszulką. To mam to na nagrane też, to znaczy, że tam śpię. Nie wiem, czy mogę ufać tym ludziom, ale yy, no nie mam komu innemu ufać, bo w życiu nie uczestniczyłem w takim czymś, więc muszę wam ufać. Przejąłem rolę sternika, trzymam... To jest ster?
Tak, rumpel dokładnie.
To trzym... Rumpel?
Rumpel.
No.
Rumpel. Trzymam rumpel, ster, jak zwał, tak zwał. Ja tu po tym weekendzie to ja będę normalnie już duży.
No ja powiem ci, że rzadko się zdarza, że ktoś pierwszy raz wszedł na łódkę i od razu z portu wypłynął, więc gratuluję.
<laughs> Okej. Przeżyliśmy, dopłynęliśmy mój pierwszy rejs tym, tą motorówką, kutrem rybackim, jak zwał, tak zwał. Na podwójnym gazie dopłynęliśmy i jest wspaniale. Czuję się mega yy, wychillowany przez te dwadzieścia minut na wodzie. Myślę, że jutro będzie więcej rywalizacji, bo będziemy grali, walczyli o puchar yy, tych influencerów. Puchar influencerów. Dobrze, dobrze, bo zgubiłem słowo. Jak się ma drugie miejsce?
Ma się najlepiej, bo zajmuje pierwsze.
<laughs> Zaraz go wymy- wymyślimy, zaraz okrzyk bojowy. Jest okrzyk bojowy?
Nie ma.
Nie ma? Pole position, tak.
Ta, takie dziwne imię, no.
Nadia, Nathan, Edwin.
Edwin.
Piotrek.
A co, co my nagrywamy? Co, y, sytuację.
Taki, taką sytuację po prostu, która tutaj
No, sytuacja wygląda tak, że jesteśmy pierwszy raz na jachcie. Jacht. Jak to jacht?
wygląda jak wygląda.
Nazywa się Żabcia, tak?
I zaznaczyliśmy wszystkim, żeby wiedzieli, za kim mają płynąć.
Ja jestem zestresowany. Pierwszy raz będę płynął na takim małym jachcie.
Ja tak samo.
Nie wiem, o co chodzi. Wiem, żeby nie wyprzedzać i...
No nie, wiesz, żeby nas nie wyprzedzali.
No, lewą burtą, żeby nie wyprzedzać. Coś takiego było takie... O, idzie nasz sternik. Proszę bardzo, dzień dobry.
Dobrze? Jest on, jest on przy...
Najważniejsze, że jest trzeźwy, wie, o co chodzi.
Tego nie wiemy jeszcze.
No, ja już z nim rozmawiałem.
Był wtedy trzeźwy.
Tak, dobrze.
Patrz, jaki mamy.
Proszę.
Proszę.
Na poważnie biorę po prostu te regaty.
My tak samo.
A my tutaj nie będziemy się obijać. Dobrze, co robimy? Wszyscy na pokład.
Eee...
Za, załoga, lecimy.
Załoga, lecimy!
Robimy ształ pod pokładem, czyli układamy rzeczy, żeby się nie walały.
Sprzątamy!
To płyniemy.
Dawaj, Maciej.
<laughs> Co ty z nami płynie?
Jak nie z wami?
Jak nie? Dawaj, dawaj, dawaj.
Piotrek, ja nie z wami?
<laughs> Piotrek. Co ty zrobisz?
Ja bez... Jak Piotrek ze mną nie płynie, to ja też z nim nie płynę.
Ściągasz tenta? Dawaj, ściągamy, lecimy.
Ściągamy, lecimy. Co ty zrobisz? Mordo.
Tak to wtedy.
<laughs>
Zakończyliśmy imprezę o czwartej rano, pobudka o ósmej, śniadanko, ogarnięcie na pokład, no i działamy.
I płyniemy.
I płyniemy!
Wiecie, za kim płynąć, nie?
Za kim? Co wy za nami? <laughs>
Musimy się jak najszybciej przygotować do...
No ale gdzie ty, ale gdzie ty byłeś, Piotrek? My tu dwie godziny czekamy, Piotrek.
Życzę powodzenia, żebyście się tam nie potopili. Wiatr jest dosyć silny, więc kapoki oczywiście przez całą trasę, ale no najlepsza załoga, najlepszy jacht, więc tym bardziej powodzenia.
Zaczęliśmy nasze dzisiaj mistrzostwa.
Rozwiązujemy linę.
Dalej do roboty.
Do roboty!
Nie nagrałaś mi, jak rozwiązuję liny, przecież miałam takie...
Nie, nagrałem to wszystko.
O!
Jeszcze będzie dużo takich okazji.
Będzie dużo lin jeszcze. Jesteśmy już po szkoleniu, wiemy jak trzymać linę, groty i tym podobne.
Czy to jest taktycznie, że tak jesteśmy z tyłu?
Nie ma problemu.
<laughs> Czy to jest taktyka? Tak, mamy taką taktykę, nie? Tak, wygrywamy te wyścigi. Wszystkich bierzemy tutaj. Patrz.
Będziesz miał pięknie.
Piotrek zarządził, że po prostu będę bezpieczny, nie? Jakby za dużo mówił,
Tak. Nie, nie, tu, tu chodzi o bezpieczeństwo.
bezpieczny, nieważne kiedy mnie wyrzuci z tego portu, <laughs> pokładu.
Bezpieczeństwo.
Fok na drugą stronę, dawaj!
O!
Przesiadamy się. Tak się nawala szybciutko.
Dawaj.
Maciek, weź od, odłóż tą kamerę, Maciek.
Ja nie, nie wiem.
Mi się swoim bratem ciągle myli, Wojtek.
No właśnie cały czas.
Nie ma szans.
Wiesz, jak opuszczam miecz?
To jest Wi-Fi. Na Wi-Fi.
Prawie, prawie.
Mamy dzisiaj pasażerów na gapę. Spytałem się, czy nie wstydzą się kamery, ale powiedział, że są influencerkami i że się tego nie wstydzą w ogóle. I podsumowując y, te nasze poczynania jeziorne, to mieliśmy które miejsce? Szóste? Siódme.
Siódme.
Siódme miejsce na piętnaście chyba, nie?
No, nie wiem.
<laughs> Nie wiem.
Nieważne, na dużo się mówi.
Na dużo. Było dużo miejsc, dużo załóg, my byliśmy siódme miejsce, czyli tak w połowie.
Co wy...
Mieliśmy złą łódkę i szyny były krzywe i w ogóle tory były złe i pociąg źle jechał.
No, czyli, czyli mówię, czyli my nie mogliśmy więcej od siebie włożyć, nie?
Oj nie.
Byliśmy najlepsi w swoim po prostu.
Ja myślę, że mogliśmy kogoś za burtę wyrzucić.
Byłoby lżej.
Tak, tak po prostu byłoby lżej, no ale ciężko było zdecydować kogo, więc tak już zostało.
Mogliśmy grać w marynarza.
O, no.
Dziewczyny będą odrzucane do Warszawy, przerzucane, a ja do Łodzi pędzę sobie.
Tak.
Pasażerki w Warszawie wyrzucone. Ja dalej kieruję się na Łódź, mam jeszcze godzinę piętnaście do Łodzi, a tutaj poszło nam zdecydowanie szybciej niż tamtą stronę. trzy godziny, o siódmej wyjechaliśmy, dziesiąta dwadzieścia dwa jesteśmy yy, na miejscu, więc yy, udało nam się, udało nam się elegancko to, yy, tą trasę przejechać. Coś się tutaj na autostradzie pali. Nieciekawa sytuacja. Dojechałem do Łodzi, szybka przebiórka w samochodzie. Nie mogłem w ogóle znaleźć tego miejsca, nie mogłem znaleźć miejsca, gdzie można... Gruba impreza była. Same aperole. Nie miałem znaleźć miejsca, gdzie mogę zaparkować. Nic nie było rozpisane, poinformowane. Ale szybko się przebrałem i lecę, bo mam za godzinę, więc w sumie dobry czas. jedenasta pięćdziesiąt na miejscu w Łodzi.
Dzięki, dzięki bardzo. Tak, dwa kanały, nazywam się Wojciech Kaczmarczyk. To pierwsze pytanie, czy ktoś w ogóle kojarzy moją twórczość w internecie? Z tyłu tam są rączki w górę, tutaj też ktoś kojarzy, ktoś ogląda. Wideo do swojej działalności, czyli jak można reklamować swoją działalność na YouTubie, tak jak tutaj mamy też y, tytuł, powiedzmy, prezentacji warsztatu, wykładu. I od razu pytanie w sumie do mnie, na które Wam odpowiem, czy YouTube jest dla każdego, dla każdej branży, dla każdej firmy, dla każdego sklepiku, dla każdego straganu, czy dla każdej usługi? Według mnie tak. Najczęściej ktoś by odpowiedział, to zależy, ale <laughs> ja tak nie odpowiem, bo według mnie wszystko można fajnie reklamować na YouTubie. Najczęściej wchodząc na profile na YouTubie firm, i to dużych, i to małych, często widzimy taki, można powiedzieć, śmietnik. Nie wiem, czy się też będziecie zgadzali, że po prostu tu mamy wrzucony jakiś film z targów branżowych, tutaj wrzucają jakiś film z wykonanej usługi, tutaj za chwilkę jakiś śmieszny trend na przykład, który pracownicy wykonują. No i tak powiedzmy kanały tych firm, no można powiedzieć tak brzydko, że są takim materiałowym śmietnikiem. I ja też znaczy chciałbym od tego odejść, chciałbym, żebyście wy, jak już tutaj słuchacie, takich rzeczy nie robili, czy jeśli pracujecie w agencjach marketingowych, czy też macie własne działalności, to żeby od tego uciekać, żeby zrobić taki skonkretyzowany jakiś content na swoim kanale.
I tak jak pokazałem wam migawki z seeblogers, tak też to wyglądało. Byłem tam dosłownie z trzy godziny. O trzynastej miałem swoją prelekcję, później posiedziałem jeszcze na prelekcji, yy, gdzie był Czarek Pazura. Bardzo go lubię i szanuję.
Macie też jakieś pytania, to oczywiście chętnie, bo czuję, że dyskusja może być ciekawa, ale jeszcze chciałem tylko dopytać, jak w takim razie złoty środek.
Później jeszcze Jerzy Owsiak na scenie głównej.
Wietnamie, nie walcząca kulturowo, bardzo syta Ameryka bogata przyjechała i zrobiła przepiękny festiwal. Mogę zobaczyć.
Posiedziałem chwilę, zjadłem coś tam i się zebrałem. Jadę teraz do Warszawy na ostatni punkt programu, dosłownie programu, bo będziemy z Bimbinką występować w programie telewizyjnym. Znaczy będziemy brali udział w nagraniach tego programu, a jak to się wszystko uda i skończy, no to też będziemy was później informowali. Na razie ja jadę, bo powinienem mieć hotel w Warszawie, ale czy mam, to nie wiem, bo jeszcze nie dostałem takiej informacji. A jeszcze do mnie musi dojechać Bimbinka. Sam czasem się zastanawiam, po co to wszystko i na co to komu? Nie można byłoby siedzieć w ogródeczku, trawy pokosić, a nie tak jeździć to tu, to tam. No ale jak się lubi to, co się robi, to się robi to, co się lubi. Super sentencja. Sekundę temu nagrywałem i było wszystko w porządku. Minęło naprawdę chwila.
Szybkie spanko w hotelu, prysznic, elegancko, Justynka Bimbinka, BlaBlaCarem właśnie jedzie do Warszawy, czyli do mnie dociera. Za chwilkę ja jadę po nią na stację benzynową, na której będzie wysiadała i czekamy na nasz czas, nasz czas antenowy. Co to będzie za program? W tym odcinku wam jeszcze zdradzić nie możemy, bo to będzie do jesiennej ramówki telewizyjnej, więc jeszcze nie możemy zdradzić. Będziemy zdradzać to jakoś tydzień, dwa tygodnie przed emisją naszego odcinka, <laughs> więc yy, będziemy was informować na pewno. Wy możecie jakieś słać domysły, co to będzie, bo z Justynką Bimbinką razem w tym bierzemy yy, udział. Wychodzę z hotelu i jadę po bimbi, Bimbinę. Odebrałem Justynkę Bimbinkę. Już warszawska, Warszawka. W Warszawie jesteś.
W Warszawie, tak.
Ej, patrz, jak zbudowali ten, to muzeum zasłania cały ten.
Tak.
Bez sensu.
E, najlepsze jest to, że chciałam dla was kręcić vloga i stwierdziłam, dobra, nakręcę go, ale z rana był taki Armagedon, przysięgam, był taki Armagedon, że mówię, nie, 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 w ogóle nie ma opcji, bo logistyka moja, dzisiaj wiecie, Wojtek pewnie tutaj sobie śniadaneczko, chillereczka, spał do dziesiątej, no, no.
Ja zdążyłem, nie, zdążyłem już odcinek dzisiaj złożyć na, na dzisiaj.
Ja wstałam, słuchajcie, o szóstej, nałożyłam sobie jakieś tam płatki pod oczy yy, i musiałam o, do godziny siódmej, no tak maks ósmej zawieźć dzieci, zrobić śniadanie, wszystko to ogarnąć, siebie zapakować, jeszcze jechać na tego BlaBlaCara, ale miałam bardzo przyjemną y, podróż z panem z BlaBlaCara. No i jedziemy, muszą mi zrobić twarz, bo jestem sota, jak widzicie. I tyle, cieszysz się? Ja się w ogóle za Wojtkiem stęskniłam i mówię, że masz takie motylki w brzuszku, a Wojtek mam, bo zjadłem wczoraj niedobrego burgera.
Bardzo się.
Taki romantyk.
No i są motylki, ale <laughs> jak zawsze romantycznie. Jedziemy, mamy jeszcze sporo czasu, ale jedziemy, no bo nie mamy co ze sobą zrobić. Nic nie nagrywaliśmy, tak jak mówiliśmy, bo się nie dało na tym planie nagrywać, ale jesteśmy y, szczęśliwymi odgrywcami fajnych ról w programie.
Ja słuchajcie, najlepsze jest to, że ja nic nie widziałam pół programu, bo tak mi łzawiły oczy, dostałam jakiegoś uczulenia <laughs> i po prostu jadę teraz i czuję się jak w jakiejś grze, bo nic dalej nie widzę. Jestem bez soczewek, bez okularów i Wojtek się tak zastanawiał, <laughs> dlaczego ja cały czas do niego mówię, a my mówimy już, co to jest za program, nie?
Nie.
A, no to nie, nie mogę powiedzieć, co mówiłam. Ale...
I byliśmy tam czasowo, od której? Od chyba dwunastej trzydzieści, tak jak skończyliśmy z wami tutaj nagrywać, do godziny dwudziestej drugiej. Jest godzina teraz pierwsza w nocy i właśnie dojechaliśmy do Gliwic, więc ja się z wami serdecznie żegnam, Bimbinka również. I fajnie, że spędziliście ze mną ten weekend w samochodzie. Zrobiliśmy Z tysiąc siedemset kilometrów razem spędziliśmy z trzydzieści godzin, może nie przesadzam trzydzieści, ale z dwadzieścia godzin za tym kółkiem spędziłem, wy razem ze mną w dużym skrócie. Zostawcie łapkę w górę, żeby tych podróży było jeszcze więcej i fajniejsze, i ciekawsze, i żebyście mogli ze mną tak sobie podróżować.
I ze mną, i ze mną, bo to byłeś sam.
Z tobą też. No, to następna podróż będzie wspólna. I z wami, z Bimbinką, i z dzieciakami, buziakami. Papa.